No widzę na moim odcinku, a dzisiaj nagrywamy challenge tylko bossowi, więc co, a ze mną jest kolega, no udajemy bossów.
Siemano, widzowie.
No i co? Tu, a, no nie pokazuję drugiej strony. Proszę, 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 tu proszę, tu proszę, tu, tu proszę zobaczyć. Dodatkowa strona. Tak to wygląda dodatkowa strona. Każdy po swojej stronie. Proszę, widzowie, to pokazuję karnet. Sklep tak wygląda. Pokazuję wszystko. Zobaczyliście, bo nie wiem, czy teraz go to. No. Zaczynamy challenge. Musimy znaleźć tak bossa. Musimy się zmienić bossa. Więc co? Musimy znaleźć dwóch bossów, nie? Więc od razu lecimy na kogoś bossa, widzowie.
Ej, widzowie, ogólnie jak chcieliście więcej filmów, to macie właśnie.
Okej. Okej. Dobra. czterdzieści sekund zaczynamy, zaczynamy, widzowie. Tak mapa wygląda. Tak wygląda mapa. Bardzo fajna.
Mamy całą zwiedzoną, patrz, nie.
Co?
Mamy całą zwiedzoną?
No ja mam całą, a nie wiem jak ty. No więc co, zaraz zaczynamy meczyk. W ogóle busu bojowego nie ma. Patrzcie, sześcian powrócił. Jak ktoś oglądał mój odcinek, odcinek i moja reakcja na event, więc będzie bardzo miło, jak zobaczycie, bo tam e, zadziałało się mocno. Patrzcie, to jest. Fabuła powraca, siódemka powraca, więc to jest, będzie mocne. Widzowie, będą odcinki z fabuły, będę wszystko nagrywać, żeby było wam bardzo fajnie. Zaczynamy, widzowie, a już jutro jest grudzień, więc co? Let's go. A Jezus, jak Fortnite się zmienił. Tu jest boss przecież, nie? Gdzieś tutaj.
No a Filip, patrz co, zrób coś takiego. Patrz, zrób coś takiego, cofnij się, cofnij się, zrób coś takiego.
Widzę cię, chodź, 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 chodź. Musimy znaleźć bossa jakiegoś pierwszego. To ja może ja wezmę pierwszego bossa, czy ty? No nie, obojętnie.
Ty.
Gdzie tu boss był pierwszy?
A to był blisko gdzieś, bo to był gdzieś tutaj. Czy nie, bo tam są te...
Tu jest! To tego pierwszy biorę. Kto to jest? To ja go pierwszy, pierwszy biorę go. Kto to jest, widzowie? Dobra, tak to ja go biorę pierwszy wtedy. I tylko z, możemy tak, tego używać jego lód, tylko możemy używać go lód i tyle. Ale możemy brać leczenie, nie?
Radę? Ja nie pomagam.
In, innej broni nie możemy brać oprócz jego, nie? Więc to jest tylko to mogę ci powiedzieć. Tylko proszę, nikt tego nie bierze go. Bossa. Zabierze, to jest koniec.
Nie, ja ci nie pomagam.
Widzowie, bo ja zginę zaraz.
Ale coś pomogę.
Pomóż mi tego bossa zabić, proszę cię.
To na czerwono to jest boss?
Tylko szybko, gdzie on jest?
Ja muszę naprawdę jechać, bo on...
Widzowie. Oj. Ło! Przeżyłem, dobra. Miałem szybko.
Ja to
O nie.
Ja to jaki problem, sorry. Uważaj, bo on kampi tam, uważaj, bo on kampi.
Chodź, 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 chodź. Ja wiem, że nie mogę tego lód używać, ale... Ja wiem o tym, że tego lód używać. Już wywalam pompę, widzowie. I możemy tylko tak, jego lód używać co ma jaką broń, to mogę tylko to używać. Leczenie możemy jak chcemy brać, impulsy możemy brać i tyle. Więc widzowie, challenge jest bardzo mocny. Zaczynamy udawać bota. Więc zaczynamy już bota udawać. Teraz trzeba się znaleźć bota. Gdzie może być bocik? Zawsze tu, tu jest zawsze bot. Lecimy tam.
Czekaj. Czekaj, bo ja muszę ten, y, apteczkę, apteczkę. Dobra, jedź, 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 czekaj.
I tam jest widzowie boss, tam możemy lecieć właśnie. Tam gdzie zaznaczyłem. Lecimy yy, koledzy dać bossa. Lecimy, widzowie, zaczynamy challenge mój. Ja zaczynamy jako koledzy challenge, yy, ale muszę zabić bossa oczywiście, żeby był boss. Bo jak nie będzie bossa, to będzie koniec. Bo wtedy challenge się nie zaliczy, widzowie, nie? I ja mam już swój challenge, ja mam swój challenge, zaczyna się już.
Kurde.
Ja mogę wszędzie, gdzie chcę lecieć. To jest boss, bo jestem bossem. No i patrzcie to, widzowie. Swoich ochroniarzów mam w ogóle. I dlatego to mogę używać i będziemy też udawać, że jesteśmy botami i tak dalej. Więc ja nic nie mogę od siebie brać, tylko macy mogę jedynie brać. I budować się. Może lepiej uciekajmy, bo ta broń jest kijowa.
No, lepiej.
Nie możemy tak szybko ten challenge skończyć. Ale siemanko, widzowie, nie możemy nigdzie znaleźć bossa, nie wiem dlaczego, więc tylko ja będę udawać bossa, więc co, zaczynamy, ja udaję już bossa, ochroniarzów sobie tepam. No i co teraz, wy, nie wiem, jakoś trzeba coś powiedzieć, powiedz coś widzom.
Spróbujemy może jeszcze jakiegoś znaleźć, może spróbujemy jeszcze jakiegoś znaleźć, ale nie wiem, czy to się uda.
No właśnie widzowie, więc będzie ciężko, ale ja już udaję, więc muszę sam dać sobie radę.
Żeby to nie było, że to jest ustawione.
No ja myślę, no...
Żeby to nie było, że jest ustawione, my cały czas szukamy.
Właśnie on szuka mój kolega na strefie, a ja już muszę udawać bota, więc... Ja nie mogę pomóc. Pomóc oczywiście widzowie, bo muszę udawać bossa, mój challenge zaczął. Sorry, że, taki, że mam jego fraga, ale musieliśmy zabić, bo tryb był za drogi, jak, jak ja, jak ja e, widzowie, jak ja miałem coś innego, więc to było trudne. A, przepraszam, że nie było, ale jestem, jestem. E, no, ja żeby to nie było, że tam kolega szuka, ja już daję bossa, żeby nie było. Jakieś omotki załóżmy, że to muszą być. Nie, załóżmy to. Albo nie, załóżmy, że to ma być to. Eee, eee, czekajcie, czekajcie, gdzie to może być? Widzowie, jakaś omotka fajna, więc ee, nie wiem, nie wiem, nie wiem jaka. Eee,
Myślałem, że bota mam.
eee, co?
Myślałem, że bossa mam.
Ja, okej. Sorry, Kaper, sorry, widzowie, jesteście, ale przepraszam, więc warunki nie są bardzo dobre. Nagrywanie odcinek, ale no, no nieważne. Eee, czekajcie, coś muszę znaleźć.
Miałem.
Co?
Pomóż mi szybko.
Dobra, widzowie, teraz zaczynamy challenge, już dawno tak zaczynałem challenge, ale już dawno zaczynałem. Więc e, widzowie, zaczynamy, ja lecę, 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 żeby do niego ratować. Mam challenge, że muszę zabić jeszcze, muszę zabić dwa fragi. Ale szkoda, że nie nagrałem tego jednego fraga, bo ten frag był mocny. Lecę, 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 o nie, typek, typek, typek. Jak zginę, to koniec, widzowie, koniec challenge już jest, więc mamy tylko jedną szansę.
Tu jestem, tu jestem.
Jak ja zginę, to jest koniec, koniec. Mam tylko jedną szansę mamy. Dobra, let's go, let's go, chodź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź tu, chodź. Nie, to nie jest boss. Patrzcie, jak to ile daje.
Ma coś do leczenia?
Co? To jest frag jakiś, typek jest jakiś. Teraz sobie go. Muszę zrobić zadanie, że muszę go zabić z tym bronią. Dobra, let's go. O, to mogę wziąć. O nie, tego nie, tak, o. Dobra, udaję bossa już. Dobra, udaję bossa, udaję bossa. Tutaj.
O nie jest źle, nie jest źle, widzę, że jakoś udało się, nie? Dobra, że niby nie było nudno, że tylko udajemy, musimy kogoś dojeżdżać, nie? Nie może być tak nudno, nie? Jak dalej kogoś dojeżdżamy. Ja nie może tak nudno na kontakcie.
Chciałam się znaleźć drugiego bossa.
Nie może być tak nudno, nie może być tak nudno, tak? Siadaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A nie! Wyłącz jak się wy... Wyłącz, bo... Radio. Bo pana teraz zaraz przyjdą. Weź wyłącz, weź wyłącz, weź wyłącz! Wy... Jak się włącza? Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Dobra, uff. Teraz jak mi YouTube tego filmu nie no, nie było parachtorskie. Bo się boję, że coś mi tam skoczy błąd w filmie. Widzowie, szukamy, musimy, musimy coś robić, kontent musimy widzowie, tak? Bo nic się nie dzieje, tylko udajemy, stoimy w miejscu, nic nie robimy prawie, nie? Eee, trzeba...
Przed nim uciekałeś.
Co?
Nie miałeś tego typa, uciekałeś.
Nie wiem, ja właśnie nie wiem, gdzie on jest. Widzowie, gdzie są typy jakieś? Nie wiem, gdzie są typy w ogóle. My nic prawie nie mamy. O! Auto jest lepsze, auto jest lepsze, to wiem.
Filip, ale wiesz, co trzeba zrobić.
Chodź, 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 siadaj. Strzelają, strzelają się. Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Hamuj, hamuj, hamuj!
Co?
Hamuj!
Czemu ty wysiadasz?
Bo ja chcę do przodu siadać, bo ja nie umiem tak grać.
No. Nie wiem. Teraz nie mogę. Dobra. Dzieje się, dzieje się, sorry, że mam, że trochę słabo słychać było. Ej, trudno być bossem jakoś trochę, bo... A nic ma żadnej broni, widzowie, to jest challenge, nie? Aaaa! O nie, kolego. Zginąłem, zginął boss. I ja P V. Widzowie, zginąłem. Widzowie, nie! No ale no, challenge zaliczony, dzięki, że byliście i co? Widzimy się niedługo, pożegnaj się.
Elo, widzowie.
No co? Widzowie, uwaga, uwaga, gdzieś na tym filmu jest ukryty znak. Kto go znajdzie pierwszy, po prostu wygrywa. Albo po prostu napisze mi w komentarzach, kto to znajdzie, to wygrywa. Yo. Widzowie, ta emoji tak wygląda, gdzieś tu się pokaże i co? Szukajcie, bo dostaniecie coś w Steal a Brainrot, fajnego secreta, co? Trzymajcie się. Jak tą tą muszkę pokazuję, jak ona wygląda, to się nie liczy jak coś. Ja.